Szukasz prostego sposobu na ocenę zdolności kredytowej swoich klientów? Chcesz mieć stały wgląd do bazy BIK z danymi bankowymi i niebankowymi i nie chcesz, żeby to bardzo dużo kosztowało? Świetnie się składa, bo mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. Raport pożyczkowy uproszczony, w skrócie RPU. RPU to raport stworzony przez ekspertów BIK specjalnie dla firm pożyczkowych. Korzystanie z RPU nie wymaga przeprowadzania skomplikowanej analityki, pozwala na szybkie i łatwe pozyskanie kluczowych informacji o Twoich klientach. RPU pomoże Twojej firmie spełnić wymogi ustawowe nałożone na firmy pożyczkowe, zoptymalizować proces oceny zdolności kredytowej Twoich klientów, usprawnić proces sprzedaży i monitoringu. Skoro już wiesz, czym jest RPU i w czym pomaga, warto dodać, czym nasz raport wyróżnia się na rynku. Po pierwsze, agregacja informacji. W raporcie otrzymasz zagregowane informacje, co ułatwia ich odczytanie i interpretację. Po drugie, prostota i elastyczność. Sam decydujesz o wyborze usług, które chcesz widzieć w raporcie. Bądź zatem elastyczny i pobierz pełny zestaw usług albo tylko te dane o kliencie, które Cię interesują. Po trzecie, optymalizacja kosztów. Możesz skończyć korzystanie z usług oferowanych w raporcie w dowolnym momencie. Korzystaj zatem na tyle, ile potrzebujesz, aby poznać swojego klienta i przeprowadzić rzetelną ocenę zdolności kredytowej. Raport pożyczkowy uproszczony dostępny jest w dwóch wersjach: w wersji Basic i wersji Premium. Jeśli jesteś zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Skontaktuj się z nami choćby dziś. Zorganizujemy spotkanie, na którym odpowiemy na wszystkie Twoje pytania. Uzgodnimy optymalną ofertę i warunki współpracy i przede wszystkim wspólnie z sukcesem wdrożymy RPU w Twojej firmie. Gwarantuję, że RPU to raport, który ułatwi ocenę zdolności kredytowej Twoich klientów. Sprawdź i przekonaj się sam.